Dzisiaj pokażę wam, jak wybił się Taco Hemingway. Oczywiście zachęcam do łapkowania i subskrybowania tego kanału. Twórcą oryginalnego materiału jest Trini. A więc Taco Hemingway to inaczej Filip Szczęśniak, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Kairze w Egipcie. Swój pierwszy album Taco Hemingway e, nazwał Who Killed J F K pod nickiem Hood William. Później zmienił ksywkę na taką, którą znamy do dzisiaj, czyli Taco Hemingway, i wypuścił swój drugi album y, Young Hems. Oba projekty nie przyjęły się tak, jak Taco Hemingway by chciał, a więc wypuścił swój pierwszy polski projekt o nazwie Trójkąt Warszawski. Najpopularniejszym z kawałków Trójkątu Warszawskiego okazał się Wszystko Jedno. Projekt przyjął się bardzo dobrze, dlatego wypuścił swój singiel sześć zero, który promował jego album Umowa o dzieło. Najpopularniejszym z kawałków z Umowy o dzieło okazała się następna stacja. Po premierze Umowy o dzieło wydał swój singiel Deszcz na betonie, który zapowiadał jego płytę Marmur. Przy okazji wyszedł Wosk. Najpopularniejszym z kawałków z Wosku okazał się Wiatr. Potem wyszedł sam Marmur. Jak się okazało, oprócz Deszczu na betonie, najpopularniejszym singlem okazało się Marmur. Tak, tytułowy Marmur, który jest fajny. A więc po wydaniu Marmuru wydał swój singiel Nostalgia, który zapowiadał jego płytę Szprycer, która przyjęła się bardzo dobrze. Najpopularniejszym nutą Szprycera okazał się Tlen. No a później, później wydał on swój pierwszy singiel zapowiadający jego płytę wraz z Quebonafide, czyli popularnym raperem Art B. Potem wyszły takie single jak legendarny już Tamagotchi albo Kryptowaluty bądź Metallica osiemset osiem, które przyjęło się bardzo dobrze. Potem wyszła sama płyta, która również poczuła się diamentową płytą i jest fajna. Do samej płyty został dodany drugi album, który okazał się wielkim hitem. Jego najpopularniejszy singiel okazał się osiem Kobiet Remix, czyli remix popularnego kawałka z płyty pierwszej. Po wydaniu płyty Soma, bo tak, o tej płycie właśnie mówiliśmy, wydał on swoją płytę Cafe Belga, która, jak się okazało, stała się również ogromnym hitem z dołączoną epką Fleji. Była po prostu fajna. Najpopularniejszy kawałek okazał się Fidżi, a najpopularniejszy kawałek z epki okazał się Bakayoko. Po wydaniu płyty zrobił sobie krótką przerwę, ale jak się okazało, powrócił w lato dwa tysiące dziewiętnastym, wydał swoją płytę Pocztówka z W A lato dwa tysiące dziewiętnaście. Najpopularniejszym kawałkiem z płyty okazał się Piątki leżą w wannie z Dawidem Podsiadło.
Po premierze płyty w lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok po wydaniu pocztówek okazało się, że wydał on kolejne dwa albumy, czyli Europa i Jarmark. Oba przyjęły się dosyć dobrze, ale w sumie to przyjęły się fajnie. Najpopularniejszymi kawałkami okaz- z Europy okazało się Polskie Tango, które było singlem. Tak samo jak singlem było Michael Birthday Party Eisen, które też było bardzo popularne, ale z Europy popularniejsze była jednak Europa. B D S N dwa jeden jeden pięć. I tak zrobił sobie trzyletnią przerwę aż, aż do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie powrócił w lato na dwa single, Gelato i Makarena Freestyle. Zbadało jego album Jedno Miesiące Zaświecenie, które wyszło w październiku tego, tamtego roku. No i było bardzo fajne, przyjęło dosyć dobrze, fani na niego czekali. No i tak przechodzimy do teraźniejszych czasów. No teraz nic się nie dzieje, jest po prostu cisza u niego. Dlatego, co mogę powiedzieć? Moja ocena Taco Hemingwaya to dziewięć i pół na dziesięć. Bardzo fajny raper i polecam przesłuchać sobie jego płyty. A więc, do zobaczonka! Możemy widzieć się w kolejnym odcinku, zostawcie łapkę i subskrypcję. I do zobaczenia!